Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wejść do zaawansowanych ustawień naszego konta w Roblox. Zapraszam do oglądania. A więc tak, jak mamy tutaj odpalonego Robloxa, to klikamy sobie tutaj po lewej w te trzy kropki i tutaj, jak widzicie, mamy po prostu more, czyli więcej. Szukamy sobie settings, tak, to koło zębate, a następnie wchodzimy w account info. No i tutaj mamy wszystko o naszym tutaj koncie, jak widzicie, możemy sobie tutaj, mamy hasło, możemy to hasło zmienić, tylko musimy na początku pamiętać nasze stare hasło, zmienić nazwę, która jest wyświetlana, naszą nazwę, możemy tutaj zmienić, yy, Boże, nasze urodziny, yy, mamy naszą yy, płeć, tak, skąd jesteśmy, w jakim języku chcemy, możemy sobie tutaj zmienić na polski oczywiście. A, niestety polski nie jest wspierany przez Robloxa. A, nie mogę zmienić z powrotem na mężczyznę. Jaki chcemy motyw aplikacji. No i tutaj też różne po prostu social media sobie podłączyć. No i to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.